Był raz pewien dom, w którym panowała cisza. W tym domu, na starej, zniszczonej kanapie, leżała kobieta o imieniu Lacey. Dni mijały, a Lacey nie ruszała się z miejsca. Jej rodzice, Clay i Sheila, przechodzili obok niej, nie zwracając uwagi na jej stan. Lacey była kiedyś pełna życia, ale teraz była tylko cieniem samej siebie. Jej ciało, które kiedyś tętniło życiem, teraz stopniało, dosłownie zrastając się z kanapą. Dni zamieniły się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Nikt nie przychodził, nikt nie dzwonił. Świat zapomniał o Lacey. Pewnego dnia drzwi do domu otworzyły się. Wszedł policjant, który odkrył prawdę. Lacey nie żyje. Jej rodzice zostali aresztowani i oskarżeni o morderstwo drugiego stopnia. Ta historia jest przypomnieniem, że każde życie jest cenne i że nikt nie powinien być pozostawiony samemu sobie. Każdy zasługuje na miłość, opiekę i szacunek.